Hej, Jówka, to są ciekawostki o Kai'Sa. Zaczynajmy bez głupszego przedłużania. 1. Jest pierwszą bohaterką wydaną ze skórką, która miała od razu barwy. To chromy jak coś. 2. Z początku koncept bohaterki miał zakładać, że miała być łowczynią wampirów, a potem się przekształcić w samego wampira. 3. Pierwszym jej zwiastunem był pocisk trafiający w Herolda, kiedy nadchodził Baron. 4. Najprawdopodobniej wygląd bohaterki był wzorowany na wielu postaciach, takich jak Senectu z anime Kill la Kill czy Samus Aran z serii gier Metroid i przypomina Sarah Kerrigh z serii z gier StarCraft. 5. Kai'Sa jest najprawdopodobniej zaginioną córką Kassadina. No kto by się spodziewał? 6. Skórka Anioł Pocisków Kai'Sa nawiązuje do wyglądu i charakterystyki postaci Phary z gry Overwatch. 7. Jej ciało jest połączone w pewnym sensie z pustką, choć pewnie się domyśleliście tego. 8. Jej celem jest polowanie na uwolnione dzieci pustki przez Malzahara. 9. Wiecie w ogóle, dlaczego ona znalazła się w pustce? To przez Malzahara w ramach wojny z Kassadinem. 10. Jej ulubionym jedzeniem są brzoskwinie. O, to już koniec. Smuteczkówka. No i narówka. Z tej strony mówił QuuuCom. Pa.